Nie musimy być zawsze silni, mieć wszystko pod kontrolą. Czasem po prostu się boimy. O przyszłość, o pieniądze, o to, czy damy radę i to jest okej. Ale chodzi o to, żeby nie zostawać w tym lęku, ponieważ to negatywnie wpływa na nasze zdrowie. Oto, co możesz zrobić prostego, ale bardzo wspierającego w takiej stresującej sytuacji. Po pierwsze, zatrzymaj się i zauważ, co tak naprawdę czujesz. Koniec końców strach to tylko stan umysłu, który wynika z Twojego postrzegania danej sytuacji. Powiedz sobie, czuję napięcie, czuję strach, ale to tylko emocja. Mogę pomyśleć o tej sytuacji inaczej. Po drugie, weź głęboki oddech. Wiem, to takie oczywiste, ale mało kto o tym pamięta. 3 głębokie wdechy, 3 powolne wydechy to bardzo pomaga uspokoić emocje i wrócić do siebie. Po trzecie, zadaj sobie pytanie, czego tak naprawdę się boję lub co najgorszego może się stać w tej sytuacji. Zazwyczaj okazuje się, że to nie jest takie straszne. Z drugiej strony popatrz optymistycznie na daną sytuację. Zadaj sobie pytanie, a co jeśli mi się uda? Co dobrego się stanie, gdy to zrobię? Koniecznie na to odpowiedz i skup się na tym pozytywnym scenariuszu. Pamiętaj, że to, czemu dajesz energię, rośnie, czyli to, jak myślisz o danej sytuacji, ma mega duży wpływ na to, jak dana sytuacja się potoczy. I po czwarte, powiedz sobie coś wspierającego. Na przykład wszystko się dzieje na moją korzyść, albo już tyle razy sobie poradziłem lub poradziłam, teraz też dam radę. Pamiętaj, strach to stan umysłu, o którym Ty decydujesz.